Taki barwny obraz.
Tak.
Wróciło.
Pamiętaj, żeby drzewkę podlewać.
Wiem, co powiesz. Miałeś kłopoty i tak, uratowałeś mnie.
I know, I know, you saved me. You saved Tina.
Dinę też. Jak na Deana Winchestera przystało.
Dean Winchester.
Dzięki. Nie ma za co.
Look,
Pewnie, że wolałbym, by znamię zniknęło.
I wish the mark was gone. Yes, of course, absolutely I do.
Jasna sprawa. Ale
I wanted you back.
tęskniłem za tobą.
And now here you are, and you didn't Hulk out, so
Wróciłeś i nie wpadłeś w szał, więc dobra nasza.
I'll take the win.
A co do znamienia i całej reszty,
As for the rest of it, the mark, everything else,
coś wymyślimy.
we'll figure it out.
Jak zawsze.
We always do.
Tak. Znaczy w sumie daje achievement, więc...
Siebie. Jedźmy stąd.
<clears throat> No siedem K K. Chyba siedem K K kosztowało. Mhm.
Wróciłem.